Witam wszystkich, tu Hikomikos. Właśnie dostałem przesyłkę z Japonii. Jest to bransoletka.
Fajne!
Aha.
Wiesz, co to jest, nie?
Nie.
Na rany nakładasz.
Mhm. Ciach.
Idę właśnie robić to. Bo to na motorku kupiłem.
No to rób.
To idę.
No to idź.
No, widzisz, nie będzie się robić.
I jest tutaj co? Wow, zobaczcie, co dostałem gratis. Tutaj jest informacja. Dziękujemy za zakup. Mamy nadzieję, że się podoba. Um, to jest jakaś gruba koszulka. Mamy tu Dance Brace i Grotle. Naklejki z Japonii. I rzecz dnia dzisiejszego jest to jest to z Pokemon Center Mega Shinka Mega Evolution Band bransoletka, którą wam pokażę, jak ona wygląda. Do sprzedaży tylko w japońskim Pokemon Center. Mega Ewolucja ma taki hologram trochę jak na kartach. Jest on tak wtopiony, dosłownie. Tutaj mamy mm, Pokemon logo. Zobaczmy, jak ona wygląda. Jest możliwość przypięcia w dwóch miejscach. Oj. Na mnie jest trochę mała. Nawet za mała.
No to ostatnie zapięcie. Mega ewolucja. Trz. Bardzo fajnie. Fajny gadżet. Um, tutaj informacja o tych mega ewolucjach, jakie tutaj mamy. Mega Mewtwo, Lucario, Garchomp, Charizard, Blaziken. I to wszystko. To tyle na razie. Cześć. Fajny gadżecik.